Przyjechałyśmy dzisiaj na pierwszym miejscu z naszym mielnickim korowajem weselnym i korowajczykami weselnymi, które są wpisane już na listę produktów tradycyjnych w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Także to, jest, to są nasze takie już twarde produkty. Podstawowe składniki, które, z których wypiekany jest ten korowaj weselny, to są tylko zwykłe takie, jak kiedyś były, mąka, mleko swojskie od krów, które były kiedyś. Teraz też możemy zdobyć takie mleko, masło, jaja świeże, no i wszystko, drożdże i wygniatanie tego ciasta. Ale te symbole, które są na, tym, na tych naszych korowajach, no to coś mówią o tym, bo na naszym mielnickim korowaju, tak jak na niektórych, na przykład na lipskim korowaju są gąski, na naszym y, mielnickim szczególnymi symbolami jest słońce i księżyc. No tak jak zawsze na, na weselu musi być para młodych, muszą, musi być y, dużo y, akcentów przyrody, bo symbioza człowieka, symbioza człowieka z przyrodą to jest właśnie to, to co jest kwiatki, listeczki różne, kłosy zbóż, żeby parze młodej nie zabrakło nigdy chleba na stole, są szyszki, żeby para młodych kiedyś tam miała potomstwo, żeby się dzieci urodziły. No i warkocz, warkocz też jest, który oplata ten korowaj jako symbol dziewictwa, znaczenie panny młodej.